Moda jest ważna, bo jesteś po części tym, co nosisz. Dlaczego? Z jednej strony młode pokolenie definiuje swoją tożsamość przede wszystkim poprzez styl, który zebrał sześćdziesiąt sześć procent głosów w badaniu Dazed Media. Z drugiej strony śledztwo przeprowadzone przez Canadian Broadcasting Corporation wykazało, że w odzieży mamy podwyższone ilości substancji szkodliwych, chemicznych, toksycznych, takich jak ołów, ftalany czy formaldehyd. Z trzeciej strony skala branży fast fashion, szybkiej mody, rośnie do olbrzymich rozmiarów. Konsumujemy o czterysta procent więcej odzieży niż dwie dekady temu. Globalne dane są bardzo niepokojące. Produkujemy pomiędzy sto a sto pięćdziesiąt milionów sztuk ubrań rocznie. dziewięćdziesiąt dwa miliony ton odpadów tekstylnych ląduje po prostu w składowiskach i w środowisku. To jest jedna ciężarówka pełna ubrań na sekundę. Sytuacja jest niepokojąca przede wszystkim w kilku krajach. Na przykład w U S A osiemdziesiąt pięć procent odpadów tekstylnych ląduje na składowiskach śmieci. Na chilijskiej pustyni Atacama zalega kilkadziesiąt tysięcy ton odzieży. Z kolei każdego miesiąca do Akry, do portu w Ganie, trafia około sześćdziesiąt milionów sztuk ubrań i w ten sposób Gana staje się światowym wysypiskiem, składowiskiem odzieży. I z czwartej, ostatniej strony em, warto powiedzieć, że recyklingujemy w sposób e, autentyczny, czyli włókno do włókna czy tkanina do tkaniny, jedynie około jednego procenta odzieży. Em, jest to szkodliwe dla świata, ale też dla biznesu, bo tracimy około pięćset miliardów dolarów rocznie z powodu tego zjawiska. Na szczęście są firmy, które są takimi pozytywnymi jaskółkami zmian, jeżeli chodzi o poprawę kondycji branży odzieżowej na świecie. I właśnie z jedną z takich firm, polskich firm, będę dzisiaj rozmawiał. Dzisiaj w studio gościmy Martę Sokołowską-Słuszniak, która w swoim życiu i w pracy łączy cztery rzeczy: modę, naukę, biznes i ekologię. Marta z wykształcenia jest marketerką, ale z praktyki wspaniałą przedsiębiorczynią, bo taką, która chce ratować ten świat, która chce za pomocą biznesu pozytywnie wpływać na środowisko, na planetę, na społeczeństwo. Marta, to wielka przyjemność.
Dzień dobry. Mnie również jest niesamowicie miło, że mogę tutaj dzisiaj być, trochę opowiedzieć o tym, co robię, jak robię i po co to robię. I dlaczego tak naprawdę to, żebyśmy czasami zastanowili się nad podejmowanymi decyzjami, jest ważne.
Pięknie. Ehm, dlatego zastanówmy się na początku em, nad tematem, od którego zacząłem w tym krótkim wstępie, e, czyli nad tematem recyklingu odzieży. E, powiedz Marta, jak to w tym momencie wygląda, jakie jest status quo, a jak byśmy sobie życzyli i chcieli, żeby było?
Jeżeli chodzi o kwestię recyklingu odzieży, to przede wszystkim on jest jeszcze bardzo mało uregulowany. Ja mam duże porównanie do e, rynku tworzyw sztucznych, ze względu na to, że współpracuję z firmą rodzinną, która się tym zajmuje i wiem, jak niesamowicie uregulowany jest rynek właśnie związany z plastikiem. Oni nie mogą tak naprawdę zrobić nic, co jest niepewne, jeżeli chodzi na przykład o składy. E, a rynek odzieżowy to jest trochę wolna amerykanka nadal. I wspaniale, bo pojawiają się już teraz tak naprawdę wytyczne, na przykład Unii Europejskiej. W zeszłym roku została przedstawiona strategia dla sektora włókienniczego, według której rzeczywiście powinniśmy do dwa tysiące trzydziestego roku mieć ubrania między innymi zrobione z recyklingu lub zrównoważone. Jeżeli chodzi o recykling teraz, bo przecież jak wchodzimy do sklepów odzieżowych, to widzimy metki wyprodukowano z tkanin z recyklingu. Widzimy te metki. Tylko że w większości te rzeczy, które w sklepach są, to są tkaniny poliestrowe i one są głównie robione z butelek P E T.
Mm.
E, więc
To nie jest taki prawdziwy recykling, że tak, takiego słowa użyję.
nie, to jest tak naprawdę downcycling, czyli um, trochę inna metoda, która polega po prostu na tym, że zmieniamy przeznaczenie pierwotnego surowca. Um, I w tym wypadku my już nie możemy z powrotem takiej sukienki przetworzyć na butelkę.
Mhm.
Więc pętla trochę się zmienia. Natomiast rzeczywiście w tej chwili um, najwięksi recyklerzy, którzy dostarczają tkaniny, um, korzystają właśnie z, e, z poliestrów i produkują poliestry bądź poliamidy. E, albo na przykład, e, to jest taki drugi główny trend, jeśli chodzi o recykling, e, tworzone są włókna celulozowe, takie jak na przykład wiskoza czy tencel, e, w sposób taki, że z bawełny wytrącana jest celuloza i potem z tego robi się rzeczywiście takie włókno sztuczne. I to jest super, bo dzięki temu na przykład nie musimy ścinać drzew.
Mhm.
Z tym, że nie bardzo jesteśmy w stanie uzyskać włókno naturalne z włókna naturalnego. To jest na razie bardzo duży problem technologiczny, który my w Reco Fibre próbujemy rozwiązać.
Bo rzeczywiście bardzo nam brakuje tego, żebyśmy mogli bez domieszek poliestru, który jest nośnikiem dla krótkich włókien bawełnianych, żebyśmy mogli po prostu taki recykling przeprowadzić.
Mhm.
Bo tutaj taka ważna rzecz. Dlaczego nie możemy tego recyklingu na razie zrobić? Włókna w procesie recyklingu mechanicznego się skracają. One w ogóle skracają się tak naprawdę przy praniu, przy noszeniu, bo się uszkadzają. I jeżeli włókno jest za krótkie, to nie możemy z niego skręcić przędzy, bo to po prostu się urywa wszystko.
Okej.
I dlatego potrzebny jest nośnik w postaci albo wiskozy, albo nowej bawełny, albo poliestru właśnie. I na ten moment w większości sklepów raczej, jeśli zdarzają się um, ubrania z bawełny z recyklingu, to jest jej maksymalnie dwadzieścia procent.
Okej, okej.
I to właśnie o to chodzi.
Do Reco Fibre jeszcze wrócimy, bo to dzisiaj bardzo, bardzo ważny temat, bo to biznes, który tworzysz. Natomiast tak łopatologicznie, jeżeli chodzi o, ten, o to status quo recyklingu, jeżeli ja czy inna konsumentka, konsument idzie do sieciówki, do dużego salonu i tam do tego kosza wrzuca swoją odzież używaną, to czy to jest um, działanie, które faktycznie pomaga światu, czy jednak to jest troszeczkę zabarwione tak zwanym greenwashingiem?
Mhm. Wydaje mi się, że jednoznaczna odpowiedź na to pytanie nie istnieje, e, dlatego że nie wszystkie sklepy tak naprawdę dobrze em, wykazują to, gdzie te ubrania później trafiają. Natomiast na ogół jest tak, że firmy odzieżowe mają podpisane umowy z sortowniami tekstyliów. Te sortownie u siebie e, przebierają tekstylia, które tam trafiają i jest kilka metod na to, żeby sobie z takim odpadem poradzić. E, pierwsza, całkiem dobrze działająca, e, to wysyłanie takich ubrań do e, należących do tych sortowni sieci second handów. I tam te ubrania są wprowadzane z powrotem do obiegu, te, które się jeszcze jak najbardziej nadają. E, inna opcja e, to przerabianie takich ubrań na czyściwo przemysłowe, czyli pocięcie e, na kawałki ubrań, wycięcie wszystkich elementów, które są rysujące, czyli suwaków, guzików. I potem coś takiego jest kupowane przez firmy produkcyjne, na przykład do czyszczenia maszyn, do ścierania różnych rzeczy, bo tego się używa właśnie na halach produkcyjnych. I kolejna rzecz to jest odzysk energii. To, co się nie nadaje do przetworzenia, do, do, do ponownego wykorzystania, jest spalane. I tutaj mamy odzysk energii z surowca Acz nie jest to efektywne i jak mówi na przykład Ellen MacArthur Foundation, czyli taki główny tak naprawdę aktor, jeśli chodzi o, o wiedzę i o akcje, które są związane z um, cyrkularnością, um, spalanie to nie jest recykling. I musimy o tym pamiętać, że przetwarzanie na energię to jest jakiś rodzaj utylizacji surowca, ale według zapisów unijnych e, jest on na samym dole hierarchii radzenia sobie z odpadami. I e, w tej chwili jest kilka e, takich fajnych inicjatyw, w które wchodzą też marki odzieżowe, e, gdzie właśnie prowadzone są badania nad nowymi technologiami przetwarzania e, odpadów e, tekstylnych. E, z tym, że rzeczywiście tworzymy właśnie albo, um, albo te tkaniny celulozowe sztuczne, um, bo tutaj też trzeba zaznaczyć, że tkaniny dzielimy na naturalne, czyli pochodzące na przykład, czyli wyprodukowane na przykład z bawełny, z lnu, z konopi e, czy z jedwabiu.
Mhm.
Mamy e, tkaniny sztuczne, czyli takie, gdzie ten surowiec naturalny jest poddany procesom chemicznym, żeby mógł stać się tkaniną, i syntetyczne, czyli te, które pochodzą po prostu z ropy naftowej.
Matko, jak ja się cieszę, że takie przedsięwzięcia w Polsce powstają, bo, bo mamy dzisiaj w studio przedsiębiorczynię, która tym żyje, która ma podstawy naukowe i, i bardzo się cieszę, że z Reco Fibre tę serię e, odcinków Dobrego Przodka pokazujących e, impaktowe e, polskie biznesy rozpoczynamy. Natomiast tutaj warto dodać, że nie jest tak różowo, jak możemy myśleć, bo Marta niestety z Krakowa przytachała do naszego studio dzisiaj dużo śmieci. Ja te śmieci zupełnie przypadkowo mam tutaj pod ręką. Um, powiedz mi, Marta, co, co to jest, to co ja tutaj teraz wyciągam i kładę na, na stole? To jest pierwsza kubka i to jest druga kubka.
Te dwie kubki to jest tak naprawdę to samo, tylko na różnym etapie em, produkcji. To kiedyś były dżinsy. To kiedyś były dżinsy i em, to są dżinsy właśnie po procesie rozwłókniania. I tutaj są te włókna, które, em, które trafiły już do zgrzeblarek. E, natomiast to rzeczywiście jest nasz odpad odzieżowy. E, I on jest przerobiony na taką szarpankę tak zwaną. Szarpanka to jest na przykład taki półprodukt, z którego możemy robić filc.
Mhm.
I z czegoś takiego robić na przykład filc techniczny. My z takiego półproduktu przy pomocy naszej technologii będziemy produkowali tkaniny odzieżowe.
Jak już mówimy o, o, o waszej technologii, czyli technologii Reco, Reco Fibre, i tutaj podziękowania też dla współtwórcy tego odcinka, dla firmy Huge Thing, która razem z Google for Startups was wsparła. Także w tym momencie tutaj, tutaj wyrazy wdzięczności, bo, bo dzięki wam takie odcinki jak ten się mogą wydarzać.
Jak już mówimy o waszej technologii i o Reco, to powiedz, jak właśnie odpowiadacie na ten problem odzieżowy, na te wyzwania związane z, z odpadami odzieżowymi.
Ogólnie jeśli chodzi o to, jak w tej chwili jeszcze wygląda recykling, to większość firm w tej chwili przetwarza tak zwane prekonsumenckie odpady, czyli na przykład ścinki ze szwalni albo ubrania, które nie mogły zostać wykorzystane. To jest właśnie szarpane, dodawane potem do, do bawełny takiej pierwotnej i z tego tworzone są nowe tkaniny. Natomiast to, czym zajmujemy się my, to są odpady pokonsumenckie, czyli wszystkim tym, co my wyrzucamy do kontenerów, co trafia do sortowni, ale czasami też kończy na składowiskach. I tam no, będzie próbowało się rozkładać, ale to potrwa setki lat.
Czyli jakbyś miała teraz tak w prosty sposób um, podsumować, w których miejscach wchodzi biznes Reco Fibre i jak konkretnie z takiej perspektywy konsumenta, tak, słuchaczy i słuchaczek Dobrego Przodka, um, i, i jak, jak ten biznes działa.
Wygląda to tak, że my zajmujemy się tym, żeby domknąć pętlę cyrkularności w modzie. Bo kiedy my jako konsumenci zużyjemy już um, jakąś sztukę odzieży, ona się już nie nadaje do naprawy e, i my ją po prostu wyrzucamy. Tutaj pamiętajmy, żeby wyrzucać to do miejsc temu przeznaczonych. Um, my taką e, odzież recyklingujemy i z niej tworzymy nową przędzę, a później tkaniny i dzianiny, które mogą zostać wykorzystane do wyprodukowania nowych sztuk odzieży. Czyli tak naprawdę to, co my robimy, to zmieniamy model taki linearny, gdzie bierzemy cały czas nową bawełnę z pól, a potem wyrzucamy odzież i na przykład robimy z niej kompozyt albo paliwo, albo ona po prostu zalega na wysypiskach. My bierzemy to, co e, no można powiedzieć, że dla nas jako konsumentów jest już śmieciem, czymś zupełnie bezwartościowym i dla nas to jest po prostu surowiec.
Mm.
Więc, e, więc my, my przekształcamy ten model linearny na cyrkularny.
Cyrkularny, czyli w tym świecie, w którym produkujemy za dużo odzieży i recyklingujemy w sposób włókno do włókna, tak, tkanina do tkaniny, bardzo mały odsetek, bo około jeden procent, wy staracie się tą lukę wypełnić, czyli sprawić, żeby dużo więcej odzieży nadawało się do recyklingu ponownie w odzież.
Mm. My w zasadzie prowadzimy sam ten proces recyklingu, dlatego że to, czy jakaś rzecz się nadaje do recyklingu, to jest w ogóle inny temat. Dlatego, że cyrkularność, ona się zaczyna na etapie projektowania produktu.
Mhm.
Jeżeli coś jest zrobione na przykład z pomieszanych włókien, to to nie będzie się nadawało do przetworzenia u nas, będzie się nadawało do przetworzenia w innych miejscach. Natomiast my zajmujemy się stricte tkaninami naturalnymi. I jeżeli ktoś zaprojektuje ubranie, które jest zrobione z bawełny, to my je potem będziemy mogli z powrotem na bawełnę przetworzyć e, i, i wrócić do tego etapu rzeczywiście surowca. Potem z niego możemy wyprodukować e, tkaninę czy dzianinę, którą będzie można znowu do tego samego projektu użyć.
Świetnie.
Więc to na tym tak naprawdę polega.
Jasne, w tej serii Dobre Firmy um, szukamy też odpowiedzi na takie pytanie, które ja zadaję często w podcaście Dobry Przodek. E, ta nazwa pochodzi od takiej figury, tak? Kim tak naprawdę jest dobra przodkini czy, czy dobry przodek? No i pytanie, czy jesteśmy dobrymi przodkami dla przyszłych pokoleń? No i tutaj pytanie do ciebie. Um, dlaczego Reco Fibre może być dobrym przodkiem?
Reco Fibre może być dobrym przodkiem, dlatego że my pracujemy nad tym, żeby technologia recyklingu była dostępna i żebyśmy my w końcu mogli wziąć odpowiedzialność i zająć się tymi wszystkimi odpadami odzieżowymi, które po prostu zalegają na świecie. A jednocześnie, żeby wszystko to, co jako konsumenci znowu wyprodukujemy, co stanie się dla nas odpadem, żebyśmy my mogli ciągle włączać do tej pętli. Bo ja mam świadomość tego, że nigdy nie przekonam wszystkich do, nie wiem, rynku second handów albo do tego, żeby nosić coś dłużej. I nigdy nie będzie idealnie. Ale my staramy się stworzyć takie narzędzia dla branży odzieżowej, które pozwolą na to, żeby ona przestała wyłącznie zanieczyszczać.
Hmm.
Nam chodzi o to, żebyśmy mogli e, żyć tak, żebyśmy byli szczęśliwi, żebyśmy mogli zaspokajać swoje potrzeby, ale jednocześnie, żeby to się nie odbywało ze szkodą dla środowiska.
Kosztem naszej planety.
Dokładnie tak.
Marta Sokołowska-Słuszniak była gościnią pierwszego odcinka z serii Dobre Firmy, Dobrego Przodka. Bardzo Ci pięknie dziękuję.
Dziękuję również.
Dzięki. Marta używa biznesu, nauki, ekologii i mody do tego, aby takie oto śmieci przekształcać w coś dobrego i zamykać pętlę gospodarki cyrkularnej. Obserwujcie nas na YouTubie, serwisach streamingowych, na Facebooku, a już niedługo kolejne odcinki z serii Dobre Firmy. Dzięki jeszcze raz, Marta.
Dziękuję bardzo.
W dbaniu o zrównoważenie, w tej całej presji też różnych porad, dobrych praktyk, ograniczeń, bardzo ważne jest to, żeby działać w takim duchu bez spiny i mieć też wyrozumiałość dla siebie. Natomiast są pewne dobre praktyki, które ty możesz od dzisiaj wdrożyć w swoim domu, w swoim życiu, po to, aby walczyć z problemami branży modowej. I ja tutaj przygotowałem dla was takie sześć prostych punktów.
Po pierwsze, praktykuj minimalizm. Zanim poniosą cię emocje i stwierdzisz, ok, potrzebuję tej wspaniałej kurtki czy tej nowej pary jeans, zastanów się, zrób głęboką pauzę, weź głęboki wdech i pomyśl, ok, czy na pewno, czy na pewno ta kolejna sztuka jest niezbędna w mojej garderobie. Po drugie, jeżeli coś się uszkodzi, bądźmy mądrzy mądrością naszych babci i warto takie rzeczy, jakieś drobne przetarcia czy uszkodzenia samemu naprawiać. Są też firmy w Polsce, które to wspierają, na przykład startup FixMix, który mogę polecić z czystym e, sumieniem. Po trzecie, dołącz do ruchu wymieniania się używaną odzieżą. Możesz tą odzież oddawać przyjaciołom, możesz ją sprzedawać w aplikacjach takich jak Vinted, ale warto też właśnie w apkach, czy po prostu na żywo grzebiąc w second handach używaną odzież kupować. Kolejna rzecz to kierując się wyborami konsumenckimi, stawiaj na takie firmy, które dbają o modę zrównoważoną, czyli rób research, sprawdzaj fakty, dowiaduj się. W internecie jest pełno informacji, na przykład polecam profil Pauliny Górskiej, Eko Paulina, Paulina Górska, gdzie możesz takie rzeczy em, zobaczyć. I ostatnia rzecz, którą możesz zrobić, to zainwestować w niektóre części twojej garderoby po to, aby służyły ci dłużej, abyś nie musiała, nie musiał ich ciągle wymieniać. Mam nadzieję, że dzisiaj ubraliśmy Ciebie w ciekawe przemyślenia, wskazówki i pomysły. Polecam em, śledzić działania Reco Fibre. E, no i myślę, że e, dzięki takim prostym zabiegom, inspiracji e, i też tej serii, w której będę pokazywał e, imponujące, impaktowe firmy z Polski, możemy zastanawiać się i stawać lepszymi przodkiniami i przodkami, czego sobie, Wam i dzieciom naszych dzieci z całego serca życzę. Do zobaczenia.